Porsche zrobił przecież pierwszy samochód z napędem na cztery koła, był samochodem elektrycznym.
Pierwszy samochód elektryczny.
Pierwszy raz 100 km na godzinę, które zostało pokonane, czy przekroczona ta granica we Francji, było właśnie w samochodzie elektrycznym, a nie samochodzie spalinowym. Ale czy marzysz o tym, żeby mieć ten pierwszy samochód elektryczny, który jechał 100 km na godzinę? No nie, marzysz o wszystkich innych samochodach, ale chyba nie tych elektrycznych. Ja uważam, że samochody elektryczne w wielu kwestiach mogą być fajne i mogą być zadowalające dla wielu ludzi, ale do określonych celów. Co jest najfajniejsze w Lotusie?
Może być lekkość i hamowanie.
No właśnie.
Waga.
A teraz Tesla zrobiła wszystko to, żeby się tego pozbyć, bo nagle okazało się, że jak dodali mu 600 kg baterii, zostawiając te same hamulce, to ten samochód przestał się prowadzić, przestał hamować, zaczął tylko i wyłącznie przyspieszać.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Ja chciałem z Tobą porozmawiać o tym, jest to pojęcie Future Classic. Wszyscy się zastanawiają, co będzie klasykiem, co nie będzie klasykiem. Ja wielokrotnie, ponieważ jestem stary, zastanawiałem się, co będzie kiedyś, dawno temu. Moi koledzy mówili na przykład, jak wyszła S-klasa W220, że to będzie klasyk, bo jest podobna do 126. Totalnie się pomyliliśmy. Te samochody leżą tylko wzdłuż ulicy i z opadłym zawieszeniem, z tą pneumatyką. Ale chciałbym Ciebie dzisiaj zapytać, nie tylko cenowo, tak, jakościowo też, ale ja bym chciał Ciebie zapytać o elektryki.
Nie no, szorują ziemię nie tylko cenowo.
Czy z elektryka będzie kiedyś klasyk? Czy z jakiegoś
Wiesz co, a propos tego, co powiedziałeś, to ja pamiętam lata 90. i jak byłem takim dzieciakiem, pracowałem jako przewodnik w muzeum i oprowadzałem ludzi i wszyscy, których oprowadzałem, a wtedy stary samochód to był taki raczej przedwojenny, a nie samochód, który pochodził na przykład z lat 70.
z lat
I wiesz, ważne było, żeby miał lampy właśnie poza błotnikami i tak dalej, i tak dalej. I oni wszyscy mówili, no kiedyś to robili samochody, kiedyś to były takie prawdziwe klasyki, bo z dzisiejszych samochodów to te klasyki na pewno nie będą. I to były czasy, wiesz, kiedy powstawało, kiedy produkowana była, nie wiem, BMW 850 albo Escort Cosworth, albo, wiesz, samochody, które no, z lat 90., które dzisiaj są totalnymi klasykami, wiesz.
Escort Cosworth?
A wtedy wszyscy kiwaliśmy na to głową i mówiliśmy, kurde, faktycznie, bo to taki plastik, wiesz, to już nie wejdzie. I teraz zastanawiam się, czy tą sytuację można analogicznie przełożyć również do samochodów elektrycznych. Wiesz, problem samochodów elektrycznych polega na tym, że ich eksploatacja za 10, 15, 20 lat może wyglądać kompletnie inaczej. Nie eksploatujemy starego telefonu komórkowego, tylko raczej zostawiamy go w szufladzie i on leży i on prawdopodobnie już nawet się nie odpali. No nie wiem, po co trzymamy stare telefony komórkowe w szufladzie.
Więc samochody prawdopodobnie będą po prostu kasowane. Z drugiej strony, jak masz sobie pomyśleć, kurde, łatwo jest wymienić ogniwa bateryjne i dalej używać, żeby to działało, żeby to jeździło. Naprawiasz samochody elektryczne, te najbardziej zaawansowane, takie jak Tesla, Taycan, nowy Macan, wiesz, i wszystkie inne, naprawiasz softwarem, internetem. Wiesz, to też jest inna diagnostyka. Dziś jest problem z diagnostyką samochodów 2023, 2024, 2025, takich normalnych spalinowych, bo one wszystkie dane dają do chmury i już jest, wiesz, goście w warsztatach mają problem, żeby zrobić diagnostykę tego samochodu, żeby to zrozumieć. Chyba wczoraj czy przedwczoraj oglądałem jakieś filmy mechaników, którzy mówią, kurde, kiedyś to były samochody i pokazuje nam samochody z 2015, 16, 17 roku i mówi, bo je się daje naprawić jeszcze, natomiast te z 2022, 2023 już nie. Więc jakby odpowiadając na twoje pytanie, nie wiem, jakby strasznie ciężko jest powiedzieć, czy będą klasykami, ale czy my w ogóle będziemy chcieli je zatrzymać? Może to jest bardziej sensowne pytanie, bo samochody elektryczne udowodniły nam, że osiągi absolutnie nic nie znaczą. Że cała motoryzacja, która rozwija się przez te sto kilkadziesiąt lat i jakby wszyscy dążymy do tego, każdy samochód, który powstawał, miał być szybszy, miał być mocniejszy, miał szybciej jeździć, miał lepiej przyspieszać i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, to był wyścig, nie? Jakby kiedyś to miałeś GTI Golfa, który wchodził na poniżej 10 sekund do 100 km na godzinę, potem pojawiły się samochody, które robiły 6 sekund, potem Porsche z Bad Boysów robiło 5 sekund i potem to schodziło, schodziło, schodziło. Doszliśmy do tej granicy 3, 2,9, 2,8 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Nie ma z czego schodzić.
I teraz pojawia się Tesla, która przychodzi i rozkłada wszystkich na łopatki. Całą inżynierię tworzenia samochodów przez ostatnie 130 lat. Wiesz, przychodzą goście i po prostu tworzą wózek sklepowy, który przyspiesza lepiej niż jakiekolwiek Lamborghini, niż jakiekolwiek Ferrari. No stary, no jakby być szybszym od Ferrari w przyspieszeniu, no come on, no jakby to niż jakiekolwiek Porsche, niż jakikolwiek inny samochód. I bije wszystkich na głowę, więc wszyscy patrzą, ci, którzy patrzą na dane, mówią, wow, ale fajnie. Ale z drugiej strony wsiadasz i zaczynasz jechać tym samochodem i się przejeżdżasz i nagle rozumiesz, że ten wyścig jest ślepym zaułkiem.
Że to nie o to chodziło.
Kompletnie. Że to absolutnie nie ma znaczenia. Znaczy ma znaczenie, jeżeli ten samochód traktujesz bezosobowo, jeżeli ma być takim komputerem, jak tutaj stoi tylko i wyłącznie. Ale jeżeli masz mieć przyjemność z jazdy, to ja się na przykład dużo bardziej odnajduję w samochodach, które niech mają po 5 sekund, 6 sekund, 9 sekund do 100 km na godzinę, do 100 km na godzinę. Co za różnica?
Ale dają ci taką frajdę i taką przyjemność, jak żaden inny wóz.
No tak, ale nie wszystkie klasyczne samochody dają przyjemność. Te takie naprawdę stare, tam z lat 60., 70., to one są w ogóle trudne. One są niewygodne, one źle skręcają, źle hamują.
Dają przyjemność, tylko zależy komu. Jakby to jak z samochodami, wydaje mi się, masz troszkę tak, że to są takie preferencje, jakbyś wybierał sobie tą życiową partnerkę. No niektórzy lubią te trudniejsze.
To jest trudny temat,
Ja wiem, że to jest trudny temat, ale niektórzy lubią te trudniejsze auta, niektórzy lubią te auta, które jakby są bardziej uniwersalne. Jedni wybiorą sobie samochód, który będzie, nie wiem, Fordem Capri z początku lat 70., inni Mercedesa Seka, żeby jeździć nim na co dzień i żeby on udawał normalny samochód do jazdy na co dzień, a jeszcze inni wezmą dwusuwowego Saaba, którym nie będą jeździli na co dzień, bo pewnie nie da się już dzisiaj tym samochodem jeździć, ale będą pokazywali, że tam się czują dobrze, jakby jest w nim, wiesz co, masz całą rzeszę miłośników chociażby polskiego Fiata i ci ludzie kochają tego polskiego Fiata nie dlatego, bo jest najlepszym samochodem i daje im najwięcej przyjemności, tylko dlatego, bo każdy z nich ma pewnie swój własny, prywatny powód do tego, żeby ulokować te emocje.
bo on nieźle udaje. A co sądzisz o klasykach z silnikami elektrycznymi? Czy ty byś jeździł w ogóle takim klasykiem przerobionym na elektryka?
Do momentu, kiedy nie jeździłem, to bym mógł sobie gdybać. Ale przejechałem się kilkoma samochodami klasycznymi z silnikiem elektrycznym.
O właśnie.
Wiesz, to piękny trend, który pokazał chociażby podczas ślubu pary królewskiej w Wielkiej Brytanii, że ten E-Type, który wyjechał, był zasilany elektrycznie. I miałem na przykład okazję jeździć 911 zasilaną z silnikiem elektrycznym. No, jakby spoko, no fajnie, no można. Znaczy, wiesz, jeżeli odetniemy te emocje, znowu mówimy o teorii versus rzeczywistość i na emocje. Na stare samochody, czy te klasyczne samochody, czy youngtimery kochamy za emocje, a nie za to, jakie one mają osiągi. I jeżeli weźmiesz te osiągi samochodu elektrycznego i pomyślisz sobie, przecież tam teoretycznie wszystko powinno się zgadzać. Pozbywasz się najbardziej felernego elementu, którym jest silnik. Akurat Porsche jest złym przykładem, bo lubimy tę sześciocylindrówkę, która sobie chodzi i tam bulgocze. Ale masz wiele samochodów, które ma kompletnie do kitu te silniki, miały wady tego wszystkiego. I jak przyjechałem się Porsche z silnikiem elektrycznym i teoretycznie wszystko się zgadzało, ale brak było tej magii. Wiem, że na przykład jeździ świetny Citroen DS z silnikiem elektrycznym i tym bym się chętnie przejechał, bo DS-a wybierasz nie dlatego, bo ma świetny silnik, tylko dlatego, bo niesamowicie komfortowo jeździ. Sam miałem kiedyś nawet pomysł, żeby Citroena SM-a zrobić w wersji elektrycznej, bo uważam, że ta V6 z Maserati nie jest najlepszym silnikiem świata.
Mhm. Z Maserati właśnie.
Potężne koszty odbudowy i tak dalej, i tak dalej. I on nigdy nie będzie szybki. Ale Sama linia tego samochodu, sama futurystyczność tego samochodu jest w ogóle absolutnie zjawiskowa i uważam, że do niego mógłby nawet pasować ten silnik elektryczny.
Jest najpiękniejsza na świecie, tak.
Ale na razie sobie gdybam, ale nie jestem do tego przekonany. To nie jest tak, że wchodzę i powiem tak, tak, przerabiajmy teraz samochody na klasyczne na samochody elektryczne. Tym bardziej, kurde, nie wiem, jaki to ma sens, wiesz, do końca, bo sam wiesz, że to bywa strasznie bardzo różnie z tymi samochodami elektrycznymi.
Ale pierwsza, przepraszam, że ci wejdę słowo, pierwsza Tesla, Tesla Roadster, to właśnie taki przerobiony rodzaj klasyka.
Ale to był fatalny wóz. Stary, ja pamiętam, jak jeździłem tą Teslą pierwszą, która była potwornie szybka i pamiętam, robiliśmy materiał do TVN Turbo i to była pierwsza Tesla, która się pojawiła.
Fatalny wóz.
Jeden z producentów zegarków, który chciał się pokazać, ściągnął taką Teslę do Polski, żebyśmy mogli się przejechać i pokazać światu, jak wygląda ten samochód, bo faktycznie, wiesz, to przyspieszenie robiło niewiarygodną robotę. To było, nie wiem, z 15 lat temu albo tak, jakoś tak.
2007 to mógł być.
I pamiętam, że przyszedłem do tego samochodu, miał mieć zasięg na 300 km. W rzeczywistości okazało się, że jego zasięg realny to jest 100 km. I w rzeczywistości to był Lotus, który był przerobiony i dorzucone akumulatory i dorzucony silnik elektryczny. I wiesz, co się okazało? Wiesz, co jest najfajniejsze w Lotusie?
Może być lekkość i hamowanie.
No właśnie.
Waga.
A teraz Tesla zrobiła wszystko to, żeby się tego pozbyć, bo nagle okazało się, że jak dobrali mu 600 kg baterii, zostawiając te same hamulce, to ten samochód przestał się prowadzić, przestał hamować, zaczął tylko i wyłącznie przyspieszać. A jedyna ładowarka, która wtedy ktoś otwierał chyba na Powiślu, to i tak nie pasowała do tego samochodu, więc mogliśmy sobie nim pojeździć chwilę i go odstawić. No więc nie mam z Teslą pierwszej generacji największych motoryzacyjnych marzeń. Natomiast z elektrycznych samochodów było parę takich samochodów, które ja mam na przykład takiego małego miejskiego dziwoląga City L trójkołowego.
Okej.
Uważam, że mega futurystyczna fura. No ale wiesz, trudno powiedzieć, że to jest samochód, ale jakby jest futurystyczną totalnie furą. Zobacz, Polacy robili Melexa, który był wózkiem golfowym, ale zobacz, jego zadaniowość była genialna.
Meleksa.
On był do określonego celu, a nie wmawiano nam, że Melex teraz będzie najlepszym samochodem świata i masz nim wyjeżdżać na wakacje do Bułgarii. No nie, jakby on był zadaniowym wozem. Miałeś w FSO na przykład Fiaty powstawały elektryczne, był kiedyś taki program Sonda, jak oni tam pokazują, wiesz, to że wjeżdża Fiat na łączności, wiesz, w pick-upie chyba z tego co pamiętam, on był zrobiony.
Sonda.
Był Star elektryczny i to już w latach, na samym początku lat 50. albo koniec lat 40. Wiesz, Star elektryczny jako ciężarówka był troszkę mniejszy, skonstruowany na nowo, był.
Był mniejszy, tak? Chodzi tylko o ramę, czy buda też? Cały.
Cała buda była mniejsza, wiesz, jakby naprawdę bardzo fajny, bardzo ciekawy Bardzo ciekawy pojazd.
Okej.
Samochody, wiesz, że samochody elektryczne, sam o tym doskonale wiesz, że to nie jest tylko i wyłącznie powiew przyszłości czy teraźniejszości motoryzacji, tylko to jest coś, co zawsze było. I ono zawsze to się rozwijało obok samochodów spalinowych. I bo chyba jakby teraz, jak sobie myślę nad tym pytaniem, które zadałeś na początku, czy one będą klasykami, czy nie, to jak sobie spojrzysz, to pomyślisz, dobra, faktycznie, Porsche zrobił przecież pierwszy samochód z napędem na cztery koła, był samochodem elektrycznym.
Pierwszy samochód był elektryczny.
Tak. Pierwszy raz 100 km na godzinę, które zostało pokonane, czy przekroczona ta granica we Francji, było właśnie w samochodzie elektrycznym, a nie samochodzie spalinowym. Ale czy marzysz o tym, żeby mieć ten pierwszy samochód elektryczny, który jechał 100 km na godzinę? No nie, marzysz o wszystkich innych samochodach, ale chyba nie tych elektrycznych, wiesz. Więc tamten niech co najwyżej zostanie w muzeum z tabliczką, a nasze motoryzacyjne marzenia to jest jednak ten silnik, który jest silnikiem, w którym coś wybucha, coś prycha, kicha.
Dość często wybucha. No ale na przykład, czy z Abartha 500e może coś być za 20-30 lat? On teraz wygląda, jest słodkim cukiereczkiem, zwykle w tym kolorze zielonym, limonkowym. Czy to w ogóle, czy to uważasz, że to są zupełnie jest inna idea w ramach samochodu, że one mają krótki termin ważności, są do poużywania i do recyklingu?
To jest w ogóle, to jest też, pamiętaj o tym, że to jest taka pętla ekologiczna troszkę, która jest, no bo z jednej strony używamy tych samochodów elektrycznych, bo ma być bardziej ekologicznie, a z drugiej strony te samochody mają bardzo krótki termin przydatności, czyli jest jak ten telefon, który co jakiś czas będziemy musieli wymienić. Ja jestem fanem Abartha, który był samochodem spalinowym, szczególnie w wersji, której miałeś, nie wiem, Riva, miałeś, Riva też była, bo były dwie różne wersje.
Ja też. Riva. Rivale to było.
Miałeś te jakby mnóstwo fajnych, cudownych wersji 500 i ta 500 była świetna. Ja się też nie zgadzam na 500 elektryczną, bo zabrali nam 500 z Polski. Więc w momencie, kiedy przestaliśmy produkować spalinową 500, ta produkcja chyba do Meksyku, z tego co pamiętam, przeszła gdzieś.
To prawda, tak.
Więc ja nie jestem największym fanem, chociaż ja uważam, że samochody elektryczne w wielu kwestiach mogą być fajne i mogą być zadowalające dla wielu ludzi, ale do określonych celów.
Kurierzy na przykład. Bardzo mi się to podoba, że te samochody są elektryczne.
No słuchaj, jeżeli masz region, nie wiem, kuriera, który jest w centrum miasta i on ma 25 km robi dziennie, takim transitem na przykład elektrycznym, to jak on ma wchodzić za każdym razem, odpalać tego diesla, on ma tam klekotać, trafiać w te biegi, wiesz, wyjeżdżać, wyjeżdżać i tak dalej, cały czas na zimnym, nie ma nic, to jakby super, niech on będzie elektryczny.
Cały czas na zimnym.
Fura, którą ja byłem zachwycony, jeżeli była elektrykiem, to był na przykład Smart.
Okej.
Bo uważam, że Smart w wersji elektrycznej jeździ 100 razy lepiej niż w wersji spalinowej z tą skrzynią biegów, którą jak zmieniasz biegi, to czekasz pół dnia i nigdy nie wiesz, który się wbije ten bieg po kolei.
Tak, tak.
I w elektryku jest super. Naprawdę ten wóz jest doskonały w tej wersji elektrycznej, ale nie, na co dzień nie jeżdżę Smartem i nie wybieram się w podróże dookoła Europy Smartem, tylko nie, jakby to nie jest mój samochód do pracy, że jeżdżę, nie wiem, na budowę, mam przyczepę, jakby jest on do określonego celu.
Ja kocham i3.
I3, które, zobacz, w ogóle to jest niesamowite. Jeżeli ja miałbym szukać tego klasyka, to te i3 chyba jest takim pierwszym samochodem, które faktycznie otworzyło ludziom na świecie na nowo głowę, że to nie był Golf, z którego wyjęto silnik i włożono silnik elektryczny i wyszło z tego straszne dziadostwo, a samochód, który został zupełnie stworzony na nowo, od początku, z nowym pomysłem, z nową płytą, jakby tam wszystko na nowo zostało wymyślone. I to, że w ogóle BMW przestało produkować i3, to jest jakby dla mnie jakaś wielka zagadka i nie wiem dlaczego, jakby nie trudno mi to trudno to określić.
To też.
Dlaczego? Bo uważam, że to właśnie taka zadaniowość tego samochodu jest przegenialna.
To jest jedyny elektryk, którego mi szkoda, że go nie ma.
No dobra, no ale teraz z drugiej strony tworzenie samochodów elektrycznych, które są kombi, które są SUV-ami, które mają być autami do jazdy na co dzień i jedynym samochodem w rodzinie, jakby wiesz, to zaczyna się mijać z celem. No z drugiej strony masz samochód, który ma kosztować, nie wiem, 1 000 000 złotych, BMW i7 czy Mercedes EQS, czy Porsche Taycan. Jakby, wiesz, świetnie jeździ Taycan na przykład. Genialnie jeździ, jest bardzo przewidywalny, jest potwornie szybki. Jak chcesz latać bokiem, to będziesz latał bokiem, on wszystkie cztery koła się palą, jakby wiesz, wszystko się zgadza. Tylko, come on, po co?
A myślisz, że Taycan kiedyś może być jeszcze spalinowy?
Taycan nie, myślę, że Taycan nie. Zresztą zobacz, co się dzieje na rynku Taycana. Uważam, że to jest w ogóle świetny moment, jeżeli ktokolwiek myśli o tym, żeby sobie kupić i mieć przygodę samochodu elektrycznego, to niech kupi Taycana używanego, bo ceny samochodu używanego Taycana są tak spadły, że samochód, który kosztował bańkę, dzisiaj kosztuje 150 tysięcy złotych i on jest, wiesz, i w tej cenie 150 tysięcy złotych jest świetny.
Kupić? Tak. Jest świetny.
A z drugiej strony zobacz, że dziś powoli firmy motoryzacyjne jakby wycofują się rakiem z tych swoich obietnic. Tak jak Audi powiedziało, że nie będzie produkowało chociażby samochodów spalinowych, no to już nie jest to takie do końca oczywiste. Porsche, które też tak bardzo śmiało przechodziło do tej polityki, też już powoli wycofuje się, no bo okazuje się, że Macan jest świetny, ale jednak wszyscy go kochamy, jak jest spalinowy, a nie jak jest elektryczny. W ogóle to też swoją drogą jest ciekawe, że zobacz, w jednym koncernie tam musiały być też niezłe rozgrywki, bo z jednej strony oni wycofali Macana, Wprowadzając Macana elektrycznego, bo teoretycznie się nie dało, a Audi puściło Q5, nie?
Kupiątkę nową.
Jakby i come on, jakby jak? Jak to się stało? Jak to się w ogóle wydarzyło? I Audi, które zapowiadało tą elektryfikację znacznie wcześniej, wiesz, dużo bardziej było to zielone. Dzisiaj żyjemy, nagrywamy to w momencie, kiedy władze największego kraju na świecie mówią: walić zielony ład, jakby ja nie chcę zielonego ładu. Wiesz, wszystko może się absolutnie, absolutnie zmienić.
Tam szczególnie wszystko absolutnie może się zmienić, tak.
A z drugiej strony, wiesz, no masz poparcie polityczne osób, które produkują samochody elektryczne, więc to też nie do końca może się zmienić, wiesz, jakby, więc też jakby żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Ale mówię o tym pod tym kątem, że Porsche jakby żyjemy jeszcze w chorych czasach, kiedy na płycie samochodu elektrycznego zaczyna się robić samochód spalinowy. Kiedyś było odwrotnie, wiesz, i wszyscy kombinowali, żeby robić ze spalinówki elektryka.
Tak.
A teraz jesteśmy trochę, wszyscy się obudzili z ręką w nocniku i mówią, dobra, to mamy tą płytę podłogową, a ta płyta podłogowa jest najdroższa. To są miliardy euro stworzenia, dziesiątki miliardów euro stworzenia samej płyty podłogowej. No i oni mówią, no dobra, to mamy tą elektryczną, ale nikt tego cholera nie chce kupować. No to my musimy tam zamontować teraz jakiś silnik i jakoś to będzie. Myślę, że taki w rozwoju tej motoryzacji spalinowej cofnęliśmy się, czy tam będziemy mieli taką przerwę przynajmniej dziesięcioletnią, technologiczną, żeby wrócić do tego rytmu z powrotem samochodu spalinowego.
Okej, do rytmu.
Oczywiście dbajmy o planetę, oczywiście jakby te samochody niech coraz mniej zanieczyszczają, wiesz, niech są coraz bardziej ekologiczne. Jasne, ale mam wrażenie, że wszystko to wygląda w ten sposób, że jakby kierowcy są tą bandą ludzi, z których najłatwiej to zebrać kasę, bo przede wszystkim mają tą kasę, po drugie za bardzo nie krzyczą głośno i jak od wszystkich się zbiera, to się zbiera od nikogo, wiesz, i jakby to tak jakby się ta odpowiedzialność zupełnie rozchodzi. A żyjemy też w czasach, kiedy jak wchodzi ci klient do tego salonu i ma na przykład, nie wiem, BMW, wchodzisz i widzisz BMW 7 i masz 740D versus i7. I teraz pomyśl o jak zadaniowości tych gości, którzy to produkują i którzy to sprzedają, jak oni muszą stawać na rzęsach, żeby powiedzieć temu klientowi, żeby wybrał BMW i7, a nie 740D. Przypomnę ci, 740D kosztuje 600 tysięcy złotych, wchodzisz, tankujesz i jeździsz na jednym zbiorniku 1200 kilometrów. Ale za bańkę możesz kupić i7, które przejedzie 300 kilometrów. I weź spróbuj przekonać tego gościa, że jednak to i7 jest dużo fajniejsze i dużo lepsze niż ten diesel, który tutaj stoi. Wiesz, mamy tak dopracowaną technologię samochodów spalinowych, bo hybryda też jest świetnym rozwiązaniem. Ona też nadal jest fajnym wozem. I wiesz, to fajnie działa. Ta polityka energetyczna w tych samochodach też jest dopracowana. Gdyby hybryda nie była super efektywna, to nie powstałyby super samochody hybrydowe, takie jak, nie wiem, 918 Spider, LaFerrari czy McLaren P1. Przecież to były wozy, które były hybrydą nie dlatego, bo była moda, tylko dlatego, bo miało być super szybkie. Wiesz, to więc... A z drugiej strony hybryda teraz się wycofała na przykład z WRC, prawda? Wycofano tą, bo okazała się też nie do końca bezpieczna, wiesz, przy wypadkach i przy dzwonach, które oni mają.
Wycofałem, tak.
No jakby żyjemy w bardzo ciekawych czasach i zastanawiam się tylko, czy ktoś nad tym panuje, czy to jest taki dziki zachód, że ktoś tutaj teraz podejmie decyzję taką, siaką i owaką.
Powiedziałeś o wejściu do salonu samochodowego BMW, że tutaj jest 740D, tu jest i7. Pytanie, czy będą te salony samochodowe dalej, czy jest związek przy okazji elektryfikacji tych samochodów, czy nie będzie taka centralizacja sprzedaży, że będzie właściwie to online.
No Tesla wprowadziła to, prawda? Jakby po raz pierwsza,
Tak, nie ma dealerów.
która, znaczy, wiesz, w Europie ma, ale jakby i założenie Tesli było takie, że klikasz i oni ci dowożą ten samochód i masz go na miejscu. Myślę, że jeszcze przez długi czas ten samochód jakby zawsze będziemy traktowali tak, że chcemy go jednak poznać, zobaczyć, przymierzyć i zobaczyć, czy mamy uśmiech na twarzy, czy nie. A myślisz, że na przykład ruch elektryfikacji klasycznych samochodów mógłby dopaść na przykład polską motoryzację? Dlaczego by na przykład nie zastąpić, nie wiem, silnika w Polonezie, którym zawsze wali panewa i był zawsze za słaby, na przykład silnikiem elektrycznym? Może to byłoby świetne rozwiązanie.
Może byłoby, tylko wydaje mi się, że tutaj dysproporcja kosztów bazy i tej inwestycji, a później jeszcze formalizacji tego, jakby jest to tak ogromna dysproporcja, że pewnie niedużo osób by się na to zdecydowało. To już byłaby fanaberia.
No właśnie, i dotykasz teraz jeszcze jednego poważnego problemu elektryfikacji samochodów klasycznych. Gigantycznych kosztów. Coś, co jest iście abstrakcyjne, bo z jednej strony, bo wiesz, to jest cały czas zaprzeczenie. Z jednej strony jakby rozumiem, że na przykład, nie wiem, czy masz w tym Citroenie SM-ie ten silnik, który może nie jest najlepszy, żeby ograniczyć koszty, wiesz, to jakby to jest silnik drogi w obsłudze, w eksploatacji, wrzucasz tego elektryka, napędzasz, jakby wszystko jest super fajne. Ale stary, come on, z tego co ja pamiętam, 911, przerobienie 911 na wersję elektryczną to było tam chyba w granicach 150 tysięcy euro.
Też tak słyszałem.
To za 150 tysięcy euro to, ale nie no, w ogóle kupisz za 150 tysięcy euro Speedstera 911 albo naprawdę super fajne modele, mega kolekcjonerskie, wiesz, jakby takie, które są totalnie w oryginale, które zawsze będą przedstawiały wartość, bo to, że ty zapłacisz za tą przeróbkę 150 tysięcy euro, to nie oznacza, że ta 911 jest warta 150 tysięcy euro.
Odbudujesz ten silnik Maserati 5 razy.
No tak, oczywiście, tak.
Później, bo to jest jakby, wiesz, rzecz, która jest. Z drugiej strony jakby zrobienie tych samochodów w tych polskich warunkach jest trochę tańsze, ale to nadal są potworne koszty, jak dzisiaj patrzysz na te ceny, wiesz, przeróbek tych samochodów. Więc zastanawiam się, czy jest to sens. I nawet jeżeli jeździsz 996 Porsche, w którym za chwilę przetrą się cylindry i trzeba będzie robić remont kapitalny, który kosztuje drogo jak na 996, no bo ten silnik kosztuje około 50 tysięcy złotych, żeby mógł z powrotem jeździć, to nagle okazuje się okazją życia, że jeździsz za 50 tysięcy złotych nowym silnikiem sześciocylindrowym, a nie elektrycznym samochodem, którym potem do końca nie wiadomo co zrobić.
To prawda. Tak, no tym bardziej, że bierzesz coś super emocjonalnego, co jest Porsche 911 i wkładasz coś, co jest bardzo racjonalne i co ma długo służyć. Jakby to jest połączenie trochę dwóch światów, racjonalnych i emocjonalnych. To jest tak trochę pytanie, dlaczego kogoś kochasz? Jakby
Ale nigdy nie będzie samochodem kolekcjonerskim, bo z drugiej strony jakby w tych zalecie samochodu kolekcjonerskiego, jakby w tym walorem głównym samochodu kolekcjonerskiego jest to, żeby był oryginalny, prawda?
nigdy, nie. To już on też to traci.
Ale jeżeli włożysz do Clio V6 silnik 1.5 DCI, no to on nie będzie już samochodem kolekcjonerskim, tylko będzie Clio z silnikiem diesla. Bo masz rację, będzie mniej palił, ale tylnonapędowym dieslem, ale nie będzie tym samochodem, który powinien być.
Tylnonapędowym dieslem.
Przecież z elektrykiem jest tak samo. Jeżeli wrzucisz tam elektryka, to on też będzie już jakby... Na to, że ty zapłacisz walizkę pieniędzy za tą przebudowę, to nie znaczy, że on jest tyle wart.
Absolutnie. To już jest kolejny temat, chyba na inny odcinek, że zaczynamy mówić o wartości, czy o degradacji wartości, zmieniając, odchodząc od oryginalności w kierunku silników elektrycznych. Ja bym na razie tutaj zaparkował i ewentualnie wrócił do tego tematu.
Ale parkujesz tak, że podłączasz pod ładowarkę, czy robisz pipi
Pod ładowarkę? Nie, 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 nie. Raczej PP.
i czekasz, żeby rano odpalić na ssaniu?
Znaczy u mnie, wiesz co, u mnie nie działa pilot, więc ja to <laughs> tak parkuję.
No dobra. Ale czyli rano odpalasz na ssaniu.
Tak, <laughs> na scenie, tak. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.